Przyjęcie, podanie.
Czyli gra na dwa kontakty. To była zima 2024 roku, kiedy zaczęliśmy rozmawiać z Mikołajem o tym, że może warto stworzyć magazyn poświęcony tylko i wyłącznie rozgrywkom czwartej ligi. Niezmiernie miło nam jest Państwa powitać w tej historycznej chwili, bo to pierwszy piłkarski magazyn poświęcony wyłącznie czwartej lidze na antenie TVP Gdańsk.
W tym programie chcieliśmy pokazać lokalną społeczność, ludzi, którzy swój wolny czas oraz chęci poświęcają dla piłki, dla tworzenia tej piłkarskiej wspólnoty. Często ten poziom rozgrywkowy jest też trampoliną dla graczy, by dostać się na ten szczebel centralny.
Bardzo zapaliliśmy się do tego pomysłu. Wykonałem, pamiętam, telefon do prezesa Pomorskiego Związku Piłki Nożnej Radosława Michalskiego i byłem bardzo pozytywnie zaskoczony, jak zareagował i powiedział, że jest duża potrzeba, aby taki magazyn powstał. Halo? Czwarta liga? Nadchodzimy.
Będzie nam niezmiernie miło, jeżeli będziecie nam towarzyszyć w tej naszej wspólnej przygodzie po czwartej lidze.
Zdolni młodzi prowadzący, którzy naprawdę fajnie zadają pytania. Przede wszystkim popularyzują i promują nas wszystkich tutaj, bo ja uważam, że nie przyjście do takiego programu, będąc zaproszony, no to jest czerwona kartka.
Wypełnia zapotrzebowanie na informacje z czwartej ligi, a jeszcze dodając, że ubodzy jesteśmy jednak w województwie pomorskim na drużyny, czy to ekstraklasy, czy pierwszej ligi, czy drugiej ligi, to idealnie wpisuje się w potrzeby futbolowego, piłkarskiego świata naszego województwa.
Ten program powoduje, że bardzo ciekawi ludzie się pojawiają, mówią swoje zdanie, swoje spostrzeżenia, swoje doświadczenia. Także rewelacyjna sprawa, bardzo się cieszę i tak jak słyszę w środowisku, wszyscy są zadowoleni, że taka formuła się u nas pojawiła.
Wszyscy śledzą ten program, patrzymy na to, w jaki sposób bramki wpadały w danej kolejce, jak drużyny strzelały, jak drużyny traciły. Jesteśmy dzięki temu na czasie bardziej z tym wszystkim.
Tak jest! Brawo! Brawo, Dawid!
Na podsłuchu trenerzy, myślę, że od kuchni to bardzo fajna rzecz, a przede wszystkim dla zawodników pewnie jedenastki tygodnia, możliwość gdzieś tam pokazania się szerszemu gronu.
Świetna reklama przede wszystkim dla tego, co my robimy, bo nie każdy sobie zdaje sprawę, że na niższym poziomie też jest dużo pracy, dużo wyzwań, nieraz jest dużo więcej problemów niż na poziomie profesjonalnym, bo trzeba nieraz zmagać się z problemami typu, że zawodnik nie zdążył z pracy przyjść na trening.
Myślę, że wszyscy tak naprawdę na Pomorzu czekali na ten program i jest świetnie zrealizowany, więc trzymam kciuki, żeby ten projekt funkcjonował jak najdłużej.
Było nam bardzo miło, już nie możemy się doczekać kolejnego odcinka, na który bardzo serdecznie zapraszamy.